I co tam masz?
No i właśnie wracam z Biedronki. Nowy system Smart Home w Biedronce dostępny. Już się zaczynają urządzenia od pięćdziesięciu złotych i to jest po prostu coś, dzięki czemu możecie sterować wszystkimi urządzeniami w swoim domu za pomocą smartfona. Także idziemy testować właśnie sprzęt z Biedronki. OK Google, włącz światło studyjne.
Jasne, światło studyjne, włączam.
No i właśnie tak możecie sterować swoim własnym domem za pomocą smartfona, za pomocą asystenta głosowego. Mamy tutaj kilka ciekawych sprzętów z Biedronki, Smart Home. Słuchajcie, moim personalnym ulubieńcem jest listwa prądowa, gdzie każde, każde gniazdko jest oczywiście możliwe do sterowania. Z poziomu smartfona mamy kamerkę, mamy żarówki smart, mamy smart gniazdka, mamy listwę L E D, także no jest kilka ciekawych rzeczy, także ja teraz się zabieram za rozpakowanie i zaraz wam o tym wszystkim opowiem. Na hasło Smart Home wielu z was będzie mieć przed oczami górę sprzętu i jeszcze większą górę pieniędzy, którą trzeba na to wszystko wydać. Nie mówiąc już o trudnej konfiguracji. Ale tutaj pojawia się chyba najmniej oczekiwany sklep, o jakim mogliście pomyśleć w kontekście Smart Home, czyli Biedronka. Do ich oferty trafiło właśnie kilka gadżetów związanych z automatyką domową, które nie tylko ułatwiają życie, ale też poprawiają wasze bezpieczeństwo. Dziś opowiem wam o kilku gadżetach z jednego ekosystemu od firmy melink. Wszystkimi sterujecie z dedykowanej aplikacji, ale wcale nie musicie, bo tak jak we wstępie wam pokazałem, można je połączyć z Google Home i sterować przy pomocy asystenta głosowego. Ale to wciąż nie wszystkie możliwości tych urządzeń. No ale po kolei. Na testy trafiły do nas dwie żarówki, taśma L E D, przedłużacz z portami U S B, standardowe smart gniazdko oraz kamera do monitoringu. Samych systemów Smart Home już trochę na naszym kanale sprawdzaliśmy, jednak nigdy nie były to opcje aż tak przystępne cenowo i właściwie nie wymagające jakichkolwiek umiejętności elektrycznych czy jakiejś głębszej konfiguracji. Ot wkładacie takie gniazdko, na przykład takie, do kontaktu w ścianie, dodajecie do aplikacji i już wszystko po prostu działa. A to dzięki temu, że te wszystkie gadżety łączą się bezpośrednio do waszego domowego routera. Nie wymagają żadnej centralki, bo to wszystko działa po prostu na Wi-Fi. To między innymi pozwoliło właśnie na to łatwe połączenie z asystentem Google'a. No ale jak to wszystko właściwie działa? Wszystko opiera się o aplikację melink Smart Home. Sam proces dodawania jest naprawdę trywialny, bardzo prosty. Instrukcję dodawania poszczególnych elementów znajdziecie już bezpośrednio w aplikacji. Z jej poziomu możecie sterować wszystkimi elementami i przygotowywać konkretne scenariusze. Ale co właściwie możecie z takimi smart home'owymi urządzeniami robić? Żarówki czy pasek L E D, no to chyba żadna zagadka. Oczywiście mają one za zadanie świecić.
Jednak w aplikacji zarówno tej od melink, jak i Google Home macie kontrolę nad jasnością, temperaturą barwową czy samym kolorem tego światła. Dodatkowo, czy to w żarówce, czy w pasku L E D znalazły się dedykowane sceny ze światłem do pracy albo scena o nazwie Relaks, które po prostu jednym kliknięciem sprawiają, że kolory i jasność się zmienia na taką, jaką chcemy. Listwa zasilająca czy też same gniazdko Smart, niby prosta sprawa, ale mają w sobie kilka ciekawych funkcji. Na początek to małe gniazdko. Możecie to gniazdko oczywiście także uruchamiać i wyłączać przy pomocy asystenta Google, wykonując komendę głosową. Ale wewnątrz tego małego gniazdka zaszyto coś więcej, mianowicie watomierz, czyli po prostu czujnik poboru prądu. Jeżeli na przykład chcielibyście sprawdzić, ile prądu pobiera wasz komputer, telewizor czy lodówka, no to właśnie coś takiego możecie do tego wykorzystać i oczywiście wynik, to ile prądu zużywa dane urządzenie, pokażę Wam się na Waszym smartfonie. Listwa zasilająca oferuje z kolei cztery niezależne od siebie sekcje, które można włączać i wyłączać. Pierwsze trzy to klasyczne gniazdka elektryczne, które możecie oczywiście kontrolować osobno, czyli trzy dowolne urządzenia możecie tu podpiąć, a ostatnia sekcja to cztery gniazda U S B, yy, które możemy wykorzystać na przykład do ładowania różnego rodzaju gadżetów czy smartfona i one działają jako jedna rzecz, którą możemy włączać i wyłączać. Cała listwa ma też oczywiście jeden wyłącznik główny, zarówno w aplikacji, jak i oczywiście na samej listwie, więc możemy też wszystko naraz po prostu wyłączyć to, co jest do tego podpięte. Co ciekawe, możecie w aplikacji ustawić harmonogram pracy, by na przykład ładowarka do smartfona nie działała, kiedy nie ma Was w domu. Możecie też ustawić zdalne wyłączenie po jakimś czasie, czyli po prostu jeżeli się telefon naładuje, no to potem się wyłącza. Ostatnim elementem dzisiejszego zestawu Smart Home z Biedronki jest kamera. Kamera jest oczywiście sterowana zdalnie. Możecie nią obracać i rozglądać się po mieszkaniu, nawet kiedy jesteście po drugiej stronie globu. Wewnątrz znalazł się szerokokątny obiektyw, który nagrywa w jakości Full H D. Dodatkowo w kamerce jest miejsce na kartę pamięci, dzięki czemu będziecie mogli nagrywać właściwie cały czas wszystko to, co dzieje się w waszym domu pod waszą nieobecność. Ta kamera ma też wbudowany czujnik ruchu, który w przypadku wykrycia takiego ruchu w waszym mieszkaniu pod nieobecność wyśle wam powiadomienie na telefon, czyli po prostu poinformuje was, że coś się złego tam dzieje. Oczywiście kamera nagrywa także w nocy dzięki wykorzystaniu diod podczerwonych, po prostu w ten sposób sobie podświetla wszystko, kiedy żadne światło nie jest zapalone. Sama kamera ma też funkcję dwukierunkowej komunikacji, więc może posłużyć nawet jako elektroniczna niania. A to dzięki obecności mikrofonu i głośnika, które są również wbudowane w tę kamerkę. Z dzieckiem raczej nie pogadacie o nowych technologiach, ale bez trudu sprawdzicie, czy wszystko z nim w porządku. Te wszystkie gadżety, o których Wam właśnie opowiadam, możecie grupować, tworzyć z nich specjalne sceny, ale też całe scenariusze działania. Ciekawą funkcją jest pstryk i cyk. To właściwie takie uniwersalne przyciski, które jednym tapnięciem na ekran mogą wykonać kilka zadań od razu. Na przykład włączyć światło o odpowiedniej temperaturze, jasności czy kolorze, albo przełączyć zasilanie w konkretnych urządzeniach. Możecie też ustawić dedykowaną scenę, którą uruchomicie przy wychodzeniu z domu albo przy wchodzeniu do domu.
Na przykład wszystkie światła się wtedy zapalą. Tak jak na początku Wam wspominałem, dopełnieniem tego całego zestawu jest oczywiście możliwość współpracy z asystentem Google oraz systemem Google Home, dzięki czemu otrzymujecie naprawdę całkiem spore pole w konfiguracji tego całego systemu. A jak to wszystko działa w praktyce? No jak widzicie, macie tutaj aplikację, w której są wyświetlone wszystkie urządzenia, no i po prostu za pomocą klikania możemy to wszystko robić. Na przykład możemy wejść sobie w ustawienia listwy naszej zasilającej i na przykład całą wyłączyć. Jak widzicie, wszystkie światła gasną, mogę włączyć. Mogę też sterować osobno gniazdkiem. Wyłączam, włączam lampkę, która stoi obok mnie, albo wyłączam i włączam duże światło. Także tak to wygląda. Mogę także na przykład sterować żarówkami, które się za mną znajdują. Także jak widzicie, zaraz włączam z powrotem te żarówki. Ale to jest oczywiście wszystko proste, bo robię to za pomocą aplikacji. Ale oczywiście możemy to wszystko zrobić również za pomocą komend głosowych i asystenta Google. Także zobaczcie, jak to wszystko wygląda. OK Google, wyłącz gniazdko dwa. I światło się zgasiło. A teraz OK Google, zmień kolor na niebieski. I jak widzicie, światło za mną zmieniło się na kolor niebieski. A teraz zrobimy OK Google, zmień kolor na zielony. I kolor zrobił się matrixowy. Również mogę za pomocą asystenta głosowego wyłączyć lampkę. Wyłącz gniazdko jeden. I lampka zgasła. A teraz na sam koniec włącz gniazdko jeden. Hmm, przepraszam. Włącz gniazdko dwa. I jasność. Tak to wszystko działa w praktyce. Produkty Smart Home MELINK będziecie mogli kupić w sieci sklepów Biedronka już od piątego listopada, a także w internecie w sklepie internetowym verstore kropka com. I to byłby już cały system Smart Home z Biedronki. Sklep nietypowy może jak na takie urządzenia, ale to się wszystko teraz popularyzuje, więc nic dziwnego, że również Biedronka wprowadza takie urządzenie. Jeżeli nie mieliście nigdy do czynienia z systemami Smart Home i z tego typu gadżetami, a nie macie w planach remontu domu i przeznaczenia całkiem sporej sumy na jakieś super profesjonalne smart home, no to to jest właśnie idealny system, który po prostu pomoże Wam rozpocząć przygodę ze smart home i cena, zresztą jak sami widzieliście, nie jest wcale jakaś wygórowana i przede wszystkim nie potrzeba do tego centralki, czyli wszystko łączymy bezpośrednio po prostu z aplikacją w smartfonie, bez żadnego łącznika pomiędzy waszym routerem w domu a tymi urządzeniami. Więc naprawdę jak na początek to jest to dobry system i w ogóle, szczerze mówiąc, jak tak sobie go przetestowaliśmy, to wcale nie wskazuje na to, że jest po prostu tak tani, bo wszystko działa naprawdę dobrze, aplikacja również jest fajnie zoptymalizowana i oferuje szerokie funkcjonalności, tak jak mówię, jak za tę cenę którą tutaj producent sobie życzy. A co wy sądzicie o tym wszystkim? Czy teraz będziecie szturmować Biedronkę, żeby kupić ten system od Melinka? No to oczywiście dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. A jeżeli uważacie go za przydatny i chcecie, żeby się wasi również znajomi o tym dowiedzieli, koniecznie udostępnijcie ten materiał i zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie nasz kanał po więcej i zaznaczcie dzwoneczek, aby nie przegapić nadchodzących materiałów, na przykład właśnie na temat tego typu smart home'owych gadżetów. Wpadnijcie także na naszą stronę technostrefa kropka com, bo tam tego typu rzeczy również prezentujemy w formie tekstowej oraz na naszego Instagrama technostrefa, gdzie te wszystkie gadżety pojawiają się najwcześniej, jak tylko je dostajemy, to zawsze Wam o tym informujemy. To by było na tyle, mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!